Wizjonerem, więc <laughs> on przypadkowych rzeczy na naszej drodze tutaj nie ustawia. Nie bójcie się. O, co to jest? Platynowy łańcuch. Zniszczymy przy pomocy... No właśnie, co tam znaleźliśmy? Przypomnijcie mi. Nie wiem, co to było, już bo zapomniałem. Ale udało się i podnieśliśmy kratę i możemy wyjść stąd. O, ale teraz świecznik jakiś tu jest. Ale są też kolejne wnęki w ścianie, które z miłą chęcią obejrzymy. Jak taka wyśmienita muzyka przygrywa, to aż się chce oglądać. Można tu rzucić zaklęcie? A to ciekawe, zimna. Otwarcia? Dziwne, po co zaklęcie we wnęce? Tu du du tu, tu du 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 tu du. Nie patrz. Ja was bardzo przepraszam za te jakieś próby zawodzenia z mojej strony. Chociaż nie próby zawodzenia, nie próbuję zawodzić, tylko próbuję nucić, ale zawodzę właśnie. Skąd przyszliśmy? Chyba z prawej strony. Można iść w dół? Nie, więc tylko tędy. A muzyka, no nie wiem czemu, ale mnie troszkę kręci, tak. Tak się kręcę to w lewo, to w prawo. Jakieś drzwi? Otwórz. Nie mówcie, że czym. A nie trzeba niczym, tylko trzeba po prostu... Nie były zamknięte na żaden klucz. Kolejna skrzynia. Zbadaj. Magiczna pieczęć. Otwórz. Czym? Ach, szkoda, że tu nie ma podpisów pod przedmiotami teraz. Tym nie możesz. Dobra, zaklęcie. Otwarcia. Ten czar nie zadziała. Zimna. Nie, to zamrozić. Ten czar też nie zadziała. Kłopoty, kłopociki. A cóż to jest? Właśnie, co to? Zwykły gobelin. Lepiej, że gobelin niż goblin. Bo gobliny i hobgobliny to zazwyczaj nieprzyjazne stwory. Dobrze, że ich tu nie ma. A ciekawe, czy kogoś żywego tu spotkamy. Zobacz, bo jakieś okienko. I co tam znajduje się? A coś jest? Cegła. Weź, weź, weź.
O, cegła pewnie ciężka, więc złota sztaba, zniszczymy złotą sztabę cegłą. Bo czymże innym. Na pewno nam się uda. O, niedobrze, bo już mamy komplet przedmiotów. A wiecie, co to oznacza? Niestety. Pewnie będziemy musieli je zostawiać w nieskończoność. Nie sprawdziłem, czy można iść w dół. Więc sprawdzę teraz, bo tak nie lubię krążyć chaotycznie między ekranami, więc lepiej zbadać dokładnie, zanim się przeniesiemy na kolejny. A teraz pójdziemy sobie w lewo. Ja jestem leworęczny, więc lewa strona nie kryje dla mnie żadnych tajemnic. O, tutaj jakaś chmura. Co to jest? Obłoczek. Miło. Zniszcz obłoczek cegłą. To dobry motyw. Zniszcz obłoczek cegłą. Podoba mi się. Ty mnie możesz. A to niespodzianka, ale mogę rzucić zaklęcie zimna. Ale ten czar nie zadziała. Czar otwarcia też pewnie nie zadziała, tak czysto profilaktycznie rzucam. No i. Mamy tu okno i kolejny kamień szlachetny. Szafir. Dotknij. Żebym to ja pamiętał, po co my dotykamy te kamienie, a da się te drzwi otworzyć? Pewnie nie. Ten obłoczek nas blokuje. Wszedłeś w obłok antymagii, nie masz już magicznej mocy, jeden z kamieni ją przywróci. Aha, już wiadomo, po co są kamienie. Tylko teraz pewnie będziemy musieli szukać odpowiedniego kamienia. Żaden komunikat się nie pojawił. A więc wnioskuję z tego, że to nie ten kamień. Ale nas wplątałem w kabałę. Oj, panie Tomku, panie Tomku, cóż pan dobrego uczynił. Będziemy musieli teraz znów wracać się w jakieś tam miejsca, z których przyszliśmy. Gdzie były te kamienie? Powiedzcie mi, bo ja nie pamiętam. Pójdźmy w prawo, tam jeszcze nie byliśmy. Chyba nie byliśmy.
O! Jakiś rycerz z tarczą tym razem. Zdejmij. Bo zaklęć nie mamy. Nie, nie pytaj mnie czym. Nie możesz, to produkt magii. A my nie mamy magicznej mocy. A no niestety. O, jest kamień szlachetny. Co to? Beryl. O ten chodzi? Nie. Chyba nie. O. Nie uśmiecha mi się wracać. O, przedmiot? Co to? Nie, czar. Czar wiatru, przepisz. Mamy czar wiatru, bardzo dobrze, tylko pewnie nie możemy go rzucić. Jak znam życie. A życie już trochę znam. Ale tylko trochę. O, możemy tam iść, ale najpierw sprawdźmy może. O, tu jest podest, zobacz, więc coś na podejście może jest. Co nam pomoże. Nic. A to szkoda. Zaklęcie. Nie masz już magicznej mocy, jeden z kamieni ją przywróci. O, a no. Po co te kombinacje? Kolejna krata. Chociaż nie, nie byliśmy tu? No nie mogliśmy być. Nie, nie, nie. Ale tu nic nie ma. Tu nic nie ma. W dół można iść? Nie. Podnieś. Czym czy nie czym? To wymaga większej siły. No i panie Rolandzie, czemu takiego wątłego bohatera nam dałeś, który nawet kraty nie może podnieść? O, teraz nas czeka długa wędrówka w poszukiwaniu kamienia szlachetnego, tego, którego akurat potrzebujemy, a nie wiemy, jakiego potrzebujemy. No więc w zasadzie teraz można... Mógłbym gadać o czymkolwiek. Najlepiej skupić się na grze, chyba że się nie ma nic do powiedzenia. Co miałem powiedzieć, to chyba powiedziałem już. Gra fajna, ale z tymi kamieniami to trochę przesadził autor. Nie no, nie przesadził. Ale mnie się to nie podoba. Mi jest w środku zdaniem podobnie, że mnie na początku. Więc mnie się to nie podoba. W tym momencie dlatego, że nagrywam Zagrajmy i nie mam o czym gadać. Tylko i wyłącznie tyle. Nie, tu nie mogliśmy zejść w dół.
Na szczęście tutaj nie musimy się obżerać jak w AD 2044. Tam to był problem z jedzeniem. Chociaż nie, bo te ciastka mi zostały do samego końca i aż się przejadłem chyba. Tak coś kojarzę. Tu coś było? Chyba nie. Nic. Ale tam coś na pewno było. Tam był szafir. Szafir czy... Coś było. Ta muzyka mi trochę animuszu dodaje. Tu, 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 tu. Jest nasz upragniony kamień. Wierzę, że to ten. Odzyskałeś magiczną moc, hurra! Możemy już znów wracać w tamte miejsca, w tamte rejony, które ledwie poznaliśmy dotychczas. Ale zaraz je poznamy lepiej. Jeszcze dalej w lewo. Nie pamiętam już tych zagadek, bo one są takie nie tak łatwe do zapamiętania. Tym bardziej, że nie widać nazw przedmiotów, kiedy mamy je w ekwipunku. Bardzo dobrze, że w dół nie możemy iść, bo już muszę przyznać, że komnatówki to nie są dla mnie łatwe gry, bo ja mam poczucie kierunku i poczucie w ogóle orientację w terenie to mam żadną praktycznie. Tu coś jeszcze mieliśmy zrobić? Z prawej były drzwi. A nie, z lewej straciliśmy moc magiczną, no. Ale nie ufam mojej pamięci. Więc jeszcze raz trzeba sprawdzić. Czy to jest na pewno to miejsce? To jest to miejsce. Nie, nie będziemy włazić znowu w tę chmurę pyłu. No, pamiętam, że pod koniec tej gry będzie jakaś zagadka logiczna ciekawa. Taka bardzo wymyślna, krzyżówkowa. Ale jeszcze do niej daleko. 2 hektolitry potu co najmniej będę musiał z siebie co zrobić? Potu wypocić? Nie no, masło maślane. Niech będzie wypocić, zanim dojdę w tamto miejsce. Zaklęcie. Trzeba zdjąć temu panu tarczę. Wiatru, żeby wywiało, nie? Zimne. Otwarcie to już tylko profilaktycznie, bo dlaczego mielibyśmy otwierać mu tarczę? To się kupy nie trzyma. Ale tu była jakaś krata. O właśnie. Tu była krata, w dół mogliśmy iść? Nie.